Byłoby zacnie, gdyby się zrealizowała, ziściła autostradowa obwodnica Wrocławia. Te prace są senso- dobrze zaawansowane. Miejmy nadzieję, że w dwa tysiące dziesiątym roku będziemy mogli, mogli obwodnicę otwierać. Pani poseł Ola Natalii Świat wielokrotnie niezwykle skutecznie pomogła w zwiększeniu, w zwiększeniu wkładu budżetowego państwa polskiego. Olu, bardzo chciałem podziękować za, za to, co się działo w sprawach obwodnicy. Proszę Państwa, inne drogi i autostrady. Jest wielka szansa, to już i prezydent państwa polskiego, kolejni, kolejni, kolejny, <clears throat> kolejnych kilku premierów powiedziało, że, że nie, nie wiem, ile jest już lat po wojnie, jest już sześćdziesiąt dwa lata po wojnie. sześćdziesiąt dwa lata po wojnie jest wielka szansa historyczna, że Dolny Śląsk będzie połączony z Warszawą. To jest absolutnie niezwykła, niezwykła historia. Droga szybkiego ruchu do Warszawy może będzie, może będzie, proszę Państwa, wybudowana. Gdyby się stało tak, a naprawdę mamy możliwości, mamy możliwości ku temu, żeby te wszystkie inwestycje, które są narysowane, były zrealizowane, to Wrocław jako miasto leżące pomiędzy Warszawą, Berlinem i Pragą może uzyskać bardzo dobre połączenia z tymi trzema stolicami, stolicami europejskimi. Wiadomo, że wszędzie jest bardzo blisko, ale równocześnie wszędzie jest bardzo, bardzo daleko. Jedyną istniejącą autostradę, jedyna istniejąca autostrada łączy nas, no właśnie, nie wiadomo z czym nas łączy, bo w jedną stronę nas łączy z Berlinem, ale już się wraca bardzo, bardzo tu, trudno. Do Drezna jeszcze też autostrada nie, nie dojechała. Do, żeby, żeby połączyć nas autostradą z Pragą, potrzeba od Legnicy, musimy od Legnicy wybudować, wybudować sześćdziesiąt kilometrów drogi w kierunku Lubawki. To z panem premierem Marcinkiewiczem już byliśmy dogadani na to, że, że będzie ta autostrada budowana i coś się potem stało, ale sześćdziesiąt kilometrów, proszę państwa, sześćdziesiąt kilometrów to naprawdę nie jest dużo. Czesi są gotowi od strony Pragi dociągnąć autostradę do granicy. sześćdziesiąt kilometrów, moim zdaniem, to jest koszt rzędu kilku miliardów złotych, więc to nie są, nie są gigantyczne, gigantyczne kwoty. Miejmy nadzieję, że ta rzecz się zrealizuje. Dworzec główny, proszę państwa. Chcę powiedzieć z wielką powagą, że większość turystów, większość kibiców odwiedzających Wrocław w ramach Mistrzostw Europy dwa tysiące dwanaście, być może też przyjeżdżających na Expo, będzie przyjeżdżać koleją.
Ja mam za sobą głębokie i poważne doświadczenia półrocznej walki o wprowadzenie bezpłatnej toalety na dworcu, więc wiem, jak się trudno rozmawia w tych sprawach. Być może rząd polski na poziomie przekraczającym, przekraczającym sprawy wprowadzania toalet na dworcach zechciałby wytłumaczyć kolejom państwowym, że naprawdę dworce powinny być wyremontowane. To jest własność polskich kolei, kolei państwowych. Możemy przyjąć koncepcję prywatyzacji dworca, możemy przyjąć koncepcję komunalizacji dworca, możemy nawet kupić dworzec, byle tylko można było, byle tylko można było go wyremontować. To się, proszę Państwa, troszkę wiąże z tempem, z tempem podróżowania kolejami, ale powiem wszystko i dlatego ten symboliczny, symboliczny slajd. Uważam, że Wrocław powinien sobie postawić takie dwa niezwykle ambitne zadania i to jest mój apel do parlamentarzystów i do sfer rządowych. Pierwsze ambitne zadanie polega na tym, że byłoby, proszę Państwa, świetnie, gdyby za naszego życia można było jeździć drogą kolejową wprost do Warszawy, a nie przez Poznań. To jest, nie wiem, czy to jest bardzo trudne do zrealizowania, ale nie przez, przez Poznań oczywiście z wielką sympatią, ale do Poznania, natomiast do Warszawy bezpośrednio. I drugie, gdyby za naszego życia udało się jeździć tak szybko do Berlina, jak się jeździło przed drugą wojną światową. To jest... Proszę Państwa, sieć tramwajowa, układ tramwajowy to już prawie trzecia od końca rzecz, którą musimy zrobić we Wrocławiu. Otóż jest dużo pieniędzy europejskich. Moim zdaniem podjęto, i to powiem, słuszną decyzję. Naprawdę podjęto słuszną decyzję. Otóż większa część środków europejskich przeznaczanych w skali kraju na rozwój komunikacji zbiorowej słusznie została przeznaczona na rozbudowę układu komunikacyjnego w Warszawie, gdzie musi być rozbudowane metro. Tak? Raz jeszcze chcę powiedzieć, że uważam, że ta decyzja jest słuszna. Podobnie jak uważam, że słuszne i zasadne jest, aby w stu procentach z pieniędzy państwowych wybudować Stadion Narodowy w Warszawie. To są słuszne decyzje. Tym niemniej, w momencie, kiedy podjęto decyzję o tym, że układ komunikacyjny warszawski, głównie chodzi o, jest to rozbudowa metra warszawskiego, będzie finansowany ze środków europejskich, to w tych środkach europejskich, które są przewidziane na rozwój infrastruktury związanej z transportem zbiorowym, nie ma już luzu, żadne inne miasto w Polsce nie będzie mogło być finansowane z tych środków. Bardzo bym chciał poprosić, aby nowy rząd polski zechciał w budżecie państwa przewidzieć nieznaczne kwoty. Wrocław zadowoli się kwotą pięćdziesięciu milionów rocznie na rozbudowę systemu komunikacji zbiorowej w tych miastach, które będą organizowały Mistrzostwa Europy w dwa tysiące dwunastym roku. My oczywiście poradzimy sobie z rozbudową systemu, systemu komunikacji zbiorowej, ale bez pomocy rządowej będziemy, będziemy inwestycje realizowali dwa razy dłużej. Program Odra.
Janusz Zalewski mnie zbeształ, bo w tym liście do parlamentarzystów Odrę pominąłem, za co bardzo serdecznie przepraszam. Yy, oczywiście Odra i cztery inne rzeki, nad którymi leży Wrocław, są bardzo ważne. Uważam, że, że, że możemy się ucieszyć, bo jest taki słynny program Odra dwa tysiące sześć, prawda? dwa tysiące sześć to jest od daty, kiedy ten program miał być zakończony. Jego realizacja rozpocznie się w roku dwa tysiące siódmym. To uważam jest niezwykły sukces. Sądzę, że, się, że Państwo podzielają, podzielają moją opinię. dwieście pięćdziesiąt milionów euro będzie, to są częściowo, to są środki z Banku Światowego, dwieście pięćdziesiąt milionów euro wjedzie do Wrocławia na przebudowę wrocławskiego węzła, węzła wodnego. dwieście pięćdziesiąt milionów euro. To jest naprawdę dużo, dużo pieniędzy. Bardzo się cieszę, to, bardzo się cieszę, że wreszcie, że wreszcie zaczynamy. No i na koniec fundusze europejskie, proszę Państwa. Jak Państwo wiedzą, Wrocław nie najgorzej się uplasował w rozdziale środków europejskich. Otóż pokazujemy kilka projektów, które będą finansowane ze środków, ze środków centralnych. Mówimy o sali, sali koncertowej, która otrzyma kilkadziesiąt milionów euro. Mówimy o uruchomieniu portalu internetowego. Jest kilkanaście milionów euro przeznaczonych na uruchomienie specjalnego portalu interno-, internetowego. Hala Stulecia ze środków centralnych może otrzymać około osiemnastu milionów, milionów euro. Największym projektem jest projekt związany z instytutem, który, który chcemy uruchomić na, na Praczach we Wrocławiu. Ten instytut może otrzymać grant europejski w wysokości dwustu milionów, dwustu milionów euro. Największy, jeden z największych instytutów badawczo-rozwojowych, jakie w tej chwili będą powstawały, powstawały we Wrocławiu, może powstać na Praczach Odrzańskich w kampusie, który ma dwadzieścia pięć hektarów, dwadzieścia trzy tysiące metrów kwadratowych pod, pod dachem. Musi nam się udać realizacja takiego zwariowanego pomysłu związanego z uruchomieniem tego instytutu i z tym, żeby on w przyszłości nosił nazwę Europejskiego Instytutu Technologicznego. Ja zawsze, jak mam gości, którzy mnie pytają, dlaczego to się musi udać, musi się udać ten zwariowany pomysł, bo przed wojną w tym kampusie był szpital wariatów. No to wariackie pomysły muszą się, muszą się udawać. Proszę Państwa, wszystkie te projekty, o których starałem się Państwu opowiedzieć, jest ich jedenaście, są naprawdę na miarę możliwości Wrocławia, Dolnego Śląska, Polski. Żaden z nich nie przekracza możliwości decyzyjnych i możliwości finansowych, finansowych Polski. To wszystko, o czym Państwu opowiadałem, jest na wyciągnięcie, na na wyciągnięcie ręki. Jeśli będą podejmowane odpowiednie decyzje, to naprawdę wszystko to, o czym mówiłem, może się ziścić, czego, czego Państwu i sobie życzę i idę podziękować panu ambasadorowi za głos bułgarski. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy, panie prezydencie.